Cześć, dzisiaj mamy środę czternastego grudnia. Dzisiaj jest wyjazd po węgiel, węgiel z gminy. Idziemy odpalić traktor z tego względu, no, że był mróz dzisiaj, minus dziewięć, no teraz jest też za wiele się nie ociepliło. Także zobaczymy, czy, czy Ursus też ma ochotę jechać po ten węgiel, czy będziemy go jakoś musieli rozgrzać. No to zaraz się okaże. Okej. Kłódki na szczęście się otworzyły. Jak widać tutaj zboże ponakrywane plandekami, bo były zapowiadane opady śniegu dość intensywne. Co prawda nic się z tego nie sprawdziło, ale na wszelki wypadek, żeby gdzieś tu z wiatrem nie zawiewało suchym śniegiem, żeby potem nie było trzeba zrzucać. Nakryłem to plandekami. No ale jak zwykle wszystko poszło bokiem, także śniegu nie ma, a przydałby się przy tym mrozie, na pewno śnieg by się przydał. sześćdziesiąt stoi, zaraz zobaczymy, czy zagada. Małymi przebojami, ale odpaliła. Co prawda był falstart, no ale widać, że pojedzie.
Słuchajcie, dojechałem. Na miejscu nic nie nagrywałem, bo no wiadomo, tam sporo ludzi się kręci. Nie każdy, nie każdy pewnie chciałby być na takim filmie. Ja też nie mam zamiaru każdego pytać, czy mogę nagrywać. Co to za węgiel? Węgiel z gminy, na, wiadomo, czyli limit półtorej tony na te półrocze. U nas gmina akurat podpisała umowę z P G G, także tylko i wyłącznie mamy polski węgiel. Nie ma tu żadnego importu. To jest kostka z kopalni Piast Ziemowit. Także bierzemy się ostro za rozładunek, wykiprować, rzucić to do piwnicy i będzie po robocie.